Pamiętacie, jak dwadzieścia lat temu zachwycaliśmy się rozgrywką w grze Max Payne? Włączenie bullet time'u, rzucanie się na boki i strzelanie do wrogów w zwolnionym tempie, tak prosta w założeniach mechanika sprawiała naprawdę dużą frajdę, no i trudno było się od tej gry, serii w zasadzie, oderwać. Zresztą bullet time jako koncept mnie osobiście nigdy chyba nie znudzi. To po prostu zbyt satysfakcjonujące uczucie w strzelankach, czego dowodził choćby w tym roku Trepang dwa. Ale dotyczy to także wydanego we wrześniu El Paso Elsewhere, niezależnej produkcji, która łączy Maxa Payne'a z polowaniem na wampiry i inne bestie w mocno surrealistycznej otoczce. To świetny i angażujący indyk. James Savage, nasz bohater, ma problem, a jest nim konkretnie jego ex. Była dziewczyna bohatera to Dracula, tak jest, wampirzyca. Na domiar złego próbuje ona doprowadzić do końca świata. James cały czas ją kocha, ale chce być dobrym kolesiem, który zapobiegnie apokalipsie. Historię można tu zignorować i po prostu bawić się jak w porządnej strzelance, ale to właśnie narracja buduje świetny klimat El Paso. James jest uzależniony od narkotyków i tak jak Max Payne leczy się łykając prochy. Kolejne lokacje odwiedzamy zjeżdżając magiczną windą w motelu na coraz niższe piętra. I na początku gry zwiedzamy po prostu w miarę normalne pomieszczenia i pokoje, ale później jest już dziwniej. Z jakiegoś powodu winda prowadzi nas chociażby na cmentarz albo do zamku rodem z Transylwanii. Czy to wszystko efekt trwającego początku apokalipsy, czy tylko senne koszmary bohatera, który leży gdzieś w rowie po przedawkowaniu? Surrealistyczny klimat to jedna z większych zalet tej produkcji, bez dwóch zdań. James to teoretycznie typowy męski mężczyzna z niskim głosem, strzelający w filozoficzne monologi, ale właśnie te monologi też bardzo trafnie budują go jako postać. Pokazują styranego życiem człowieka na granicy depresji, nie radzącego sobie ze swoją przeszłością. Zaczynając tę przygodę, nie spodziewałem się, że główny bohater i jego historia mnie zainteresują, ale miło się zaskoczyłem. Cały gameplay to jednak walka, jak powiedziałem. Historia jest tu niejako w tle. Walka jest jednak naprawdę świetna, choć banalnie prosta pod względem mechaniki. Model poruszania się i strzelania jest mega arcade'owy, zaczynamy tylko z pistoletami i kołkami do dziabania wampirów, ale w ciągu półtorej godziny mamy już na wyposażeniu dodatkowo strzelbę i pistolet maszynowy, a później dochodzą też inne zabawki. Grę można ukończyć w nieco ponad sześć godzin i świetnie. Pewnie dłuższa rozgrywka mogłaby grozić wkradnięciem się do przygody zalążka powtarzalności, ale tak się nie stało i długość jest idealna, a gameplay bawi do końca. Slow motion działa tak, jak można się spodziewać. Kiedy podczas poruszania się wciśniemy prawy przycisk myszy, bohater rzuca się w kierunku ruchu, czas zwalnia i możemy celnie ładować ołów w otaczających nas przeciwników. Walka może wydawać się chaotyczna, czasem faktycznie taka jest. Nieraz jesteśmy atakowani z zaskoczenia, kiedy potwory wyważają drzwi, by się na nas rzucić, ale ten chaos jest mega przyjemny, szczególnie że łatwo i szybko opanowujemy korzystanie z bullet time'u, a także szybkich przewrotów pomagających unikać obrażeń. Rozwalanie kolejnych zombiaków i potworów jest po prostu cool.
Ale cool jest też świat. Mimo że z pozoru lokacje wydają się wygenerowanymi losowo korytarzami, to podążając za narracją widzimy ich drugie dno, podwójne znaczenie. Znajdźki swego rodzaju w postaci nagrań rozmów z przeszłości Jamesa i jego dziewczyny też świetnie pomagają budować atmosferę, historię i zrozumieć naszego bohatera, a to naprawdę spory wyczyn wydaje mi się w grze tego typu. Oprawa może was odstraszyć, ale moim zdaniem naprawdę nie dajcie się zwieść, bo gameplay jest na tyle dobry, że nie dzisiejsza grafika wcale nie przeszkadza, a warto też wspomnieć, że oprawa muzyczna jest naprawdę, jakby to powiedzieć, zaskakująca. Ale pewnych piosenek, które włączają się podczas walki w niektórych etapach, po prostu trzeba posłuchać, bo opowiadanie o nich byłoby trochę spoilerem. Także tak, świetny gameplay i zaskakująco ciekawa otoczka tegoż. Polecam El Paso Elsewhere, to na pewno jedna z fajniejszych gier niezależnych tego roku. A a propos najciekawszych gier niezależnych tego roku, to w kolejnym materiale opowiem o absolutnie cudownej produkcji, o której pewnie mało kto z was słyszał. Materiały z niezbyt znanych gier co prawda nie wyświetlają się zbyt dobrze, ale hej, o pewnych tytułach po prostu żal nie wspomnieć. Także to by było na tyle ode mnie, dajcie znać, jak wam podoba się El Paso Elsewhere, list miłosny do Maxa Payne'a i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.
So why do I feel so fucking good?